Witam serdecznie. W ostatnim wideo pokazałem, jak można za pomocą SMC 5D Status sprawdzić stan wejścia i jak można stwierdzić, jakie wejście ma na przykład czujnik pomiaru długości narzędzia czy 3D Taster. To okienko jest całkiem miłe, szczególnie jak maszyna pracuje i się chce obserwować, jak wejścia się zapalają, ale do sprawdzania wejść, wyjść nie jest to może idealne rozwiązanie, no bo jak przyjmijmy, że maszyna jest duża, ma 3 na 2 metry i czujnik pomiaru długości narzędzia jest gdzieś w jakimś rogu, a PC z ekranem gdzieś w drugim rogu. No i tak na odległość to jest trudno zobaczyć, czy to wejście się tutaj zapaliło, czy nie. I rozwiązanie jest dialog złącze, które się otwiera pod widok złącze. W złączu mamy również wszystkie wejścia i wyjścia. Tu każde wejście i wyjście można sobie dodatkowo podpisać. I teraz idziemy do naszej maszyny, do czujnika pomiaru długości narzędzia i naciskam na to raz i puszczam. I teraz idziemy z powrotem do okienka złącze i tu widzimy, że wejście 6H ma w nawiasie 2. To oznacza, że stan dwa razy się zmienił. No bo jak nacisnąłem, to był pierwszy raz i puściłem, to był drugi raz. Czyli po tym wiem, że wejście 6 zadziałało i stan się dwa razy zmienił, czyli czujnik pomiaru długości narzędzia działa poprawnie. Do usłyszenia, cześć!